Ostatnia sesja treningowa przed meczem jutro w ramach eliminacji do Mistrzostw Świata z Litwą. Wiemy, że Skorupski będzie w bramce. To już jest na konferencji trener Michał Probierz powiedział. Nie ma Pawła Dawidowicza, który w tej sesji treningowej nie jest brany do meczu. Uraz, można powiedzieć kolejny uraz Pawła Dawidowicza. To jest szansa dla innych, tak? Za nami w tle rozgrzewka zawodników, zaraz się skończy i my też będziemy musieli kończyć. Na pewno drużyna i z Litwą, i z Maltą będzie musiała grać w ataku pozycyjnym, bezsprzecznie. No, nie wyobrażam sobie innego scenariusza. I teraz jest kwestia, żeby byli cierpliwi, dokładni i sytuacje same przyjdą, ale też musi być jakość też indywidualna, bo nie ma Nikoli Zalewskiego, nie ma Piotrka Zielińskiego i trener Michał Probierz na konferencji powiedział Moder bądź Szymański, to już wiemy, że ci zawodnicy <laughs> prawdopodobnie wystąpią w tym meczu i będą oni musieli wziąć ciężar na siebie. Zobaczymy, tak, jak to będzie wyglądało i jakie będą emocje. Mi się wydaje, że pełny stadion z dopingiem. Czy to dobrze wpłynie na grę naszej reprezentacji, to dopiero będziemy mogli ocenić po samym spotkaniu.
Wynik jaki?
Oj, wynik. Wynik sprawą otwartą, ale bym chciał zobaczyć.
Ale niski czy wysoki? Raczej stawiasz w górę 4, 5, 0, czy raczej tak 1, 2, 0?
Znaczy, to już wysoki, tak? To wysoki. Ja bym się chciał, czy to będzie 2-0, 3-0, żeby było 0 z tyłu, żeby były akcje, żeby była płynność w tych akcjach, żeby było jakość, żeby była dokładność, współpraca, a później bramki same przyjdą.